Hejo, z tej strony sedes.
Hejo, z tej strony sedes. Hejo, z... Ja...
Nie, okej, ja wiem, że... <laughs> Okej.
Okej. To mogłem uknąć, ale tym razem nie było planowane.
Hejo, z tej strony Eleven, to jest sedes. Adolestend po polsku. Dorastający. A, że przedwczesny wzwód.
Prawdopodobnie Freddy byłby trochę jak taki boiler. Damn. Niezły ten Freddy FNAF tam. Nie, właśnie słyszałam. Było napierdalane.
Ja również pozdrawiam!
<laughs>